Witam Was serdecznie. Dzisiaj zagramy sobie w Grim Dawn. Jest to produkcja z gatunku hack and slash, która bardzo wyraźnie nawiązuje do kultowej już gry Diablo, a szczególnie do drugiej jej części.
Come see what's left of Borderlands.
Zapewne pamiętacie skądinąd bardzo dobrą grę Titan Quest. To właśnie ludzie, którzy tworzyli tamtą grę, postanowili stworzyć inne studio i rozpocząć pracę nad grą Grim Dawn.
Put it to good use.
Zapewne nie uwierzycie, ale nad tą grą pracuje tylko 6 ludzi, a już w tej chwili wygląda ona po prostu rewelacyjnie. Co ciekawe, jest ona w fazie alfa i gdybym o tym nie wiedział i zobaczył tą grę u na przykład kolegi, pomyślałbym sobie, że gra po prostu w pełną wersję gry. Grim Dawn, czyli Ponury Świt, można obecnie zakupić na Steamie w ramach tak zwanego wczesnego dostępu. Dosłownie kilka dni temu gra przeszła do kolejnej swojej wersji, teraz to już jest wersja B17, która to przyniosła przede wszystkim cały drugi akt gry, ponieważ wcześniej mogliśmy rozegrać tylko akt pierwszy. A więc bardzo duża aktualizacja, poza tym oczywiście dużo innych usprawnień i jedna z najbardziej rzucających się w oczy to jest wygląd interfejsu, a dokładnie rozmieszczenie tych zasobników z życiem. To jest to czerwony zasobnik po lewej stronie i zasobnika z taką, powiedzmy, magią, maną, odpowiednikiem many z Diablo. Po prawej stronie kolor zielony. Mi ta zmiana bardzo się podoba. Wygląda to teraz tak bardzo profesjonalnie i przejrzyście. Gra jest w pełnym 3D, a więc możemy swobodnie sobie obracać kamerę, a także zoomować w pewnym zakresie. Ja tutaj oddaliłem kamerę maksymalnie do góry, ponieważ tak najlepiej mi się gra. Zaś kąt padania widzenia kamery no zostawiłem na domyślnym. Z tego, co wyczytałem na forum, twórcy zapewniają, że wszystkie poziomy zostały tak skonstruowane, aby nie trzeba było tej kamery nawet używać i obracać, żeby nie rozpraszało to jak gdyby całej rozgrywki. I rzeczywiście potwierdzam to, nie ma tutaj najmniejszego problemu z zobaczeniem czegoś, czy dostrzeżeniem jakiejś leżącej skrzyni, czy jakiegoś pakunku.
Pewnie zastanawiacie się, jakim cudem gościu gra w Alfę i już ma polską wersję językową. No spokojnie, zaraz wam to wytłumaczę. Na forum Grim Dawn pojawił się jeden człowiek o ksywie Brodaty, który po prostu zadeklarował się, że przetłumaczy wszystkie teksty, które znajdują się w grze, nazwy przedmiotów, czarów, umiejętności. No i rzeczywiście zaczął to robić. Dość dużo tych prac już wykonał. Jeśli chodzi o nazwy przedmiotów, chyba przetłumaczone jest 100%. Najwięcej chyba mu pozostało jeszcze prac nad tłumaczeniem dialogów. Także chyba skille, tamte różne umiejętności, chyba to także nie jest przetłumaczone. No ale naprawdę wielki szacunek dla tego człowieka, ponieważ robi to całkiem bezinteresownie. Nie pobiera za to żadnych opłat. Także naprawdę jestem pod wrażeniem. Jeśli teraz oglądając tą grę już Wam się podoba, to zapewniam Was, że jeżeli zaczniecie w nią grać, to naprawdę spodoba Wam się jeszcze bardziej. Jeśli ktoś zawiódł się z Was nad Diablo 3 z uwagi na cukierkową grafikę i bajkową stylizację, to naprawdę tutaj nie ma się do czego przyczepić. Klimat jest gęsty, mroczny i tak jak powinien być, taki jaki oczekujemy w tego typu produkcjach. Wyraźnie twórcy nawiązują tutaj do Diablo 2, gdzie właśnie ten element był bardzo ładnie zarysowany i świetnie wykonany. Natomiast rozwałka jest bardzo miodna i wciąga jak bagno, z którego wychodzą zombiaki. Naprawdę tutaj świetnie to jest wszystko wykonane. Porównałbym to do grywalności właśnie takiej, jaką mamy w Diablo. Nawet w trójce ta grywalność jest wysoka, chociaż ja osobiście uważam, że tam po prostu już jest troszeczkę, twórcy już po prostu przeszli samych siebie, tam już mamy do czynienia z przerostem formy nad treścią. Tutaj ten balans jest odpowiednio jak gdyby zachowany. Drugą bardzo ważną rzeczą, którą tutaj mamy, jest tak zwane drzewko umiejętności. Więc jest to ta funkcja, której zabrakło w Diablo 3, no i która wzbudzała i wzbudza bardzo duże kontrowersje wśród graczy, która nie podobała się szczególnie starym fanom tej serii. Ja osobiście też uważam, że to był duży błąd Blizzarda. Po prostu tam stworzono takiego samograja, gdzie wszystko zależy tylko od levelu, który osiągamy. Po prostu sobie idziemy, sieczemy, to się wszystko samo z automatu robi. My tylko wybieramy, co nam się znowu odblokowało i tak bez końca. Natomiast tutaj mamy to staroszkolne podejście, a więc drzewko umiejętności. Dla każdej postaci oczywiście jest inne.
Tutaj w tej chwili na tym etapie gry mamy cztery postacie, cztery klasy wojowników do wyboru. Więc pierwszym to jest jakiś taki typowy, można by to nazwać taki rycerz.
That skill's not ready.
Później mamy eksperta od środków wybuchowych, broni palnej, bo też muszę wam tutaj powiedzieć, że w tej grze występują także, oprócz broni białej występuje także broń palna. Trzecią postacią jest chyba okultysta, a więc osoba, która głównie walczy za pomocą jakichś czarów defensywnych i ofensywnych. I czwartą postacią jest taki, byśmy go nazwali, jakiś nocny łowca, jakiś ninja, coś w tym stylu. Właśnie ja taką postacią gram, z tym, że jest tutaj jeszcze pewien ciekawy zabieg, który twórcy zrobili, więc po wbiciu 10 levelu, oprócz tej naszej podstawowej klasy, mamy możliwość jeszcze dołączenia jakby sobie wybrania innej klasy. I wówczas rozwijamy jak gdyby równolegle te dwie klasy i tworzy nam się z tego taki jakiś ciekawy miks. Ja tu rozwijam właśnie tego, powiedzmy, jakiegoś takiego ninja z tym chyba piromanem, tym ekspertem od jakichś tam ładunków wybuchowych, od ognia. Nie wiem, czy dobrze to zrobiłem i czy dobrze to rozwijam, no ale na tym właśnie polega urok takich gier, w których coś od nas zależy, coś możemy robić i nie jest to właśnie taki samograj jak w Diablo 3. W tym momencie wbił mi się następny level i mogę teraz podnieść statystyki. To jest kolejna ważna informacja, więc są tutaj jakieś trzy podstawowe statystyki, w które możemy inwestować punkty, podwyższać je.
Skill's not ready.
No i oczywiście te umiejętności, to drzewko umiejętności. Po osiągnięciu kolejnego poziomu dostajemy tam 3 punkty, które możemy rozdysponować w dowolnie przez nas wybranym miejscu. Tutaj rozwijamy trzy podstawowe takie umiejętności.
Raczej cechy bym to nazwał, tak? Trzy takie podstawowe cechy, a to jest budowa ciała, przebiegłość i duchowość. A przynajmniej tak to przetłumaczył kolega Brodaty. No oczywiście jakiś profesjonalny zespół tłumaczy pewnie by trochę to, może nadał to trochę inne nazwy, no ale w tych trzech właśnie cechach podnosimy tutaj właśnie klikając na nich, na te zielone znaczniki w momencie, kiedy mamy taką już możliwość. Natomiast tak właśnie wygląda drzewko tych umiejętności. Rozwijamy je jak gdyby w pionie i w poziomie. Wszystko to, co możemy rozwinąć, zależy też od tego, jak tam na dole tym suwakiem, jak widzicie, przejdziemy za daleko, a więc czy jest to już w ogóle aktywne, na którym levelu to się może uruchomić. No i tutaj ja mam właśnie te dwie postaci, tego ninja i tego tutaj jakiegoś eksperta od broni palnej. I w ten sposób to rozwijamy. No i jest tam sporo jeszcze tych innych cech, jak właśnie jakaś energia, zdrowie, przebicie pancerza i tak dalej. Jest tego sporo. Następnym ważnym elementem tej gry, który buduje bardzo klimat, jest muzyka. Pewnie wielu z Was pamięta tą niesamowicie diabelską i mroczną muzykę z Diablo 1. No to było po prostu coś znakomitego. To nawet w dwójce już nie udało się osiągnąć takiego gęstego klimatu. Natomiast w trójce ta muzyka niby jest, coś tam gdzieś gra, ale naprawdę jak gdyby nie ma już takiego przebicia, takiej siły oddziaływania jak właśnie w tych pierwszych dwóch częściach. W Grim Dawn muzyka jest taka, jak być powinna. To znaczy są jakieś fragmenty, które zapamiętujemy, wpadają nam w ucho. Są takie, które tworzą jakiś nastrój lub gęsty klimat. Więc to wszystko, moim zdaniem oczywiście, jest takie, jak być powinno.
That skill's not ready.
Jeśli hack and slash, to bardzo ważne w takich grach jest budowa poziomów. Patent, który przed laty wymyślił Blizzard, zgenerowanym losowo zgenerowanymi losowo mapami no był bardzo dobry, jednak można powiedzieć, że nie wytrzymał jakby próby czasu. To znaczy tego typu generowane poziomy przeważnie dobrze się sprawdzają w jakichś lochach, jakichś zamkniętych jaskiniach, ciasnych, wąskich pomieszczeniach, korytarzach. Natomiast znacznie gorzej radzą sobie z generowaniem dużego, spójnego świata na zewnątrz. To już było widoczne właśnie w Diablo 2, że tamten generator nieraz po prostu robił jakieś takie troszkę dziwne rzeczy. Dlatego Blizzard stwierdził, że w trójce da sobie spokój już z generowaniem otwartych przestrzeni na zewnątrz i tworzy jednolity świat, który nie będzie ulegał zmianie, a przynajmniej będzie ulegał w niewielkim stopniu. Co mamy natomiast w Grim Dawn? Twórcy doszli do podobnych wniosków. Stworzono więc świat zewnętrzny, tam te, które przemierzamy, te lokacje na zewnątrz. Jest on stworzony przez twórców od początku do końca i nie ulega zmianie. Co to oznacza? No z jednej strony przez taki zabieg możemy się spodziewać, że lokacje tej, cały ten świat będzie właśnie bardzo spójny, bardzo ładny i bardzo świetnie wykonany. I tak też jest w istocie. Co może być niepokojącego w takim zabiegu? No, na pewno to, że po iluś tam kilkunastu, kilkudziesięciu, kilkuset godzinach może po prostu nam się za bardzo to opatrzyć, może nam się to znudzić. Czy tak jest w istocie? Mi trudno jest odpowiedzieć na to pytanie, bo to kilkaset godzin to ja jeszcze nie mam na liczniku. Ale wyczytałem kilka opinii graczy, którzy w Grim Dawn już rzeczywiście grają. Nawet wypowiadał się ktoś, kto już ma na liczniku z 1600 godzin i stwierdził, że nie, że właśnie daje radę ten sposób przedstawienia świata, daje radę. Jest on na tyle duży i tak ciekawie skonstruowany. Do tego oczywiście dochodzą cały czas generowane losowo potwory oraz warunki pogodowe, które zapewne zwróciliście uwagę, tutaj pogoda zmienia się losowo. Raz mamy dzień, noc, raz jest burza, raz pada deszcz. I to wszystko jak gdyby razem sprawia, że nie mamy takiego déjà vu, że już dokładnie znamy ten teren, dokładnie wiemy, co będzie za chwilę za rogiem. Natomiast w podziemiach mamy dokładnie to samo właśnie, co stworzył Blizzard, a więc podziemia, jakieś lochy, jaskinie są generowane.
Ja na razie nie zauważyłem jakichś wyjątkowych baboli, że coś jest dziwnie jakoś skleczone, coś nie pasuje. No jest z tym dobrze. Raz miałem tylko chyba taką sytuację, w której jak gdyby ten generator sobie nie za dobrze poradził i na przejściu do pomieszczenia utworzył jakąś skrzynię, która po prostu blokowała tam dostęp.
Skill's not ready.
No możemy sobie też to wytłumaczyć tym, że no jakby nie patrzeć, no jednak to jest alfa, tak? Że takie rzeczy na pewno w finalnej wersji już się nie powtórzą. Niemniej, no można się spodziewać, że przy generowaniu takim losowym mogą wydarzyć się właśnie takie nieraz jakieś dziwne rzeczy. W hack and slashach oprócz walki, drugą taką siłą napędową jest oczywiście zbieractwo. A więc cały czas odkrywanie nowych przedmiotów, zastępowanie nimi starych, sprawdzanie statystyk, upgrade'owanie tych przedmiotów. Tu wszystko to mamy. Tu wszystko to mamy. To jest ten staroszkolny typ podejścia do tego typu gier. A więc o to możecie być spokojni. Mamy tu różne klejnoty, które także wkładamy w te przedmioty. To powoduje zmianę ich charakterystyk. Te przedmioty też się dzielą jakby na kilka rodzajów. Jeżeli złączymy, zbierzemy na przykład trzy takie same klejnoty, wówczas stworzy nam się jeden jakiś potężniejszy. A więc te wszystkie elementy tutaj są. Jak natomiast wygląda sprawa właśnie samych przedmiotów? Więc podobnie jak w Diablo, czy na przykład Path of Exile, dzielą się one na kilka kategorii. Te najprostsze to są przedmioty, jakie możemy nazwać białe, czyli to jest taki typowy złom. Tutaj, z tego co wyczytałem, właśnie już w drugim akcie, no jeszcze do tego drugiego aktu nie dotarłem, pojawia się osoba, która zajmuje się craftingiem i prawdopodobnie tam będziemy mogli też właśnie z tych białych przedmiotów coś robić, żeby to nie był tylko taki zwykły złom. Następnie mamy takie przedmioty magiczne, one tutaj chyba mają taki kolor złoty. W Diablo to są takie niebieskie, tutaj to są takie złoty kolor mają, to właśnie to, co teraz widzicie. Więc je już warto zbierać. One już coś tam mają więcej tych tych statystyk coś mogą nam tutaj ciekawego nieraz dodać. Kolejnym chyba, ale to nie jestem do końca pewien, są przedmioty o kolorze zielonym. To są już jakieś takie bardziej rzadkie. Nie wiem, czy one to nie są też jakieś komplety, tak? To jakieś sety, które możemy kompletować. Tego nie wiem. W każdym bądź razie na pewno takie przedmioty występują już znacznie rzadziej. No i chyba takie legendarne to będą tutaj przedmioty niebieskie. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to są przedmioty niebieskie, ponieważ jak do tej pory z broni znalazłem tylko jeden taki przedmiot i to jest właśnie tą taką buławę, którą widzicie, która emanuje takim dziwnym światłem. To jest właśnie jeden z takich niebieskich przedmiotów i on tutaj ma takie naprawdę dodatkowe moce, właśnie szczególnie na te spaczone takie potwory, które są spaczone tą jakąś energią, taką złą energią. On na te potwory, ta broń szczególnie jest dobra.
That skill's not ready.
Dodatkowe umiejętności, czy też czary, albo ewentualnie jakieś aury możemy sobie przypisać pod drugi klawisz myszy lub wprowadzić do takich setów, które tu na dole widzicie, od 1 tam do 9, do 0 w zasadzie. Pod dziewiątką mam flaszeczkę taką, flaszki z życiem, pod zerem to jest właśnie ta energia taka magiczna. A więc Grim Dawn w tym aspekcie też jest podobnym raczej właśnie do Diablo 2. Czyli nie ma jakichś tam kul z życiem, która wypada po przeciwnikach i którą zbieramy. Tylko po prostu mamy te buteleczki. Ale jest jeszcze druga strona, że tak powiem, medalu. Więc mamy tutaj do czynienia z samoregenerującym się życiem. Żeby jednak nie było tak kolorowo, życie to regeneruje się tylko w momencie, kiedy w pobliżu nie ma już żadnych wrogów. Więc jeżeli wpadniemy gdzieś w jakąś chmarę przeciwników, zostaniemy otoczeni, to wówczas nie możemy liczyć na to, że to życie nam się samo podniesie. Wówczas pozostaje tylko użycie butelki. Może być sytuacja, że tej butelki już nie będziemy mieli, no to wtedy wiadomo, że może to się zakończyć naszym zgonem. A jeśli właśnie już jesteśmy przy zgonie, zgon wygląda równie podobnie jak właśnie w Diablo 2. To znaczy Pojawiamy się w mieście i tracimy troszkę doświadczenia. Żeby je odzyskać, musimy wrócić gdyby na miejsce naszego zgonu. Tam jest taki symboliczny jakby nagrobek, krzyż. I jeżeli do tego dotrzemy, odzyskujemy to utracone doświadczenie. W grze występuje także waluta. Path of Exile odszedł od tego. No, nie wiem, czy to jest dobre, czy nie. Na pewno jest to dosyć ciekawe. Natomiast tutaj twórcy Ponurego Świtu w tym aspekcie zachowali się tak konserwatywnie, a więc mamy walutę. Tutaj to nie jest złoto, to są jakieś takie żelazne chyba monety, czy jakoś to tam jest nazwane. I za to kupujemy tam w mieście, czy w jakichś u kupców gdzieś podróżnych, których możemy spotkać także w terenie. Kupujemy sobie po prostu różne przedmioty. Ja myślę, że w tym odcinku to już są chyba te wszystkie takie najważniejsze rzeczy, o których chciałem Wam opowiedzieć. Oczywiście to można godzinami rozmawiać na temat tej gry, czy w ogóle gier takiego pokroju. Postaram się wkrótce zamieścić jakiś inny fragment gameplaya. Może już będę w drugim akcie i wtedy spotkamy się ponownie. Więc dziękuję wszystkim za uwagę. No i cóż, kupujcie Grim Dawn, bo naprawdę warto.